To były cztery emocjonujące dni, podczas których raciborska publiczność dowiodła, że można na nią liczyć. W niedzielę odbył się finał międzynarodowego turnieju w piłce siatkowej o Puchar Prezydenta Miasta. Już po raz kolejny okazało się, że najwyższej jakości organizacja takiego sportowego wydarzenia jest w Raciborzu jak najbardziej możliwa, a fakt, że jego spektrum się poszerza, staje się bardzo optymistyczną perspektywą na przyszłość.
To jest e, druga edycja tego turnieju. W zeszłym roku walczyliśmy w dwa dni na cztery zespoły. W tym momencie turniej się rozciągnął na cztery dni i rozrósł do sześciu zespołów, więc widzimy, że, że to zainteresowanie tym turniejem, tą grą w naszym mieście jest coraz większe. Zyskuje na pewno na tym ośrodek, ale zyskuje przede wszystkim miasto, bo mamy kibiców nie tylko z Raciborza i okolic, ale dowiedzieliśmy się, że jest grupka ludzi, która przyjechała specjalnie do naszego miasta na turniej. Oprócz tego odwiedzili nas kibice z Jastrzębia, byli kibice z Zaksy, Kędzierzyn, Koźle. Myślę, że, że warto tak e, ten turniej propagować i promować poprzez to choćby poprzez tą siatkówkę, żeby, żeby tych turystów czy, czy e, ludzi z innych miast do Raciborza ściągnąć.
Nie innego zdania jest inicjator turnieju, który choć skromnie przyznał, że w ocenie organizacji najważniejsze jest zdanie kibiców, to na pewno jej powodzenie jest zasługą wielu silnie zaangażowanych, zdolnych i kochających siatkówkę ludzi.
Od pewnego momentu zgraliśmy sobie grupę osób, która bez najmniejszego jakby problemu ze sobą funkcjonowała. Każdy wiedział, za co jest odpowiedzialny i myślę, że, że, że efekt jest widoczny taki, jak jest. Zresztą nie jest, nie, nie mnie jest oceniać, tak? Myślę, że każdy z kibiców, każdy z osób tutaj, które przyszły do, do Areny Rafako czy na halę w Rudniku, może nam jakąś tam dobrą bądź złą laurkę wystawić.
Przypomnijmy, w turnieju rywalizowało ze sobą sześć znakomitych drużyn. W sportowych zmaganiach stanęły zespoły Zaksa Kędzierzyn-Koźle, Jastrzębski Węgiel, Efektor Kielce oraz zagraniczne z Czech, Niemiec oraz Chin.
Bardzo fajna impreza, drużyny na bardzo wysokim poziomie, można się sprawdzić z drużynami nie tylko z Polski, ale też z zagranicy i z bardziej egzotycznych krajów. Jak najbardziej w samych superlatywach mogę się powiedzieć na ten temat.
A jakby pan podsumował właśnie ten mecz, w którym, w którym graliście?
E, graliśmy z zespołem z Chin, trochę inna siatkówka niż nasza europejska, dużo różnych kombinacji. Udało nam się wygrać, może gra pozostawia jeszcze trochę do życzenia, ale zwycięstwo cieszy na pewno.
Chociaż faworytem turnieju była drużyna z Berlina, Puchar Prezydenta Miasta zdobył Efektor Kielce, który zwyciężył z tym właśnie niemieckim zespołem wynikiem trzy do zera. Trzecie miejsce wywalczył Jastrzębski Węgiel.